I tutaj mam taką klatkę na ptaszki i umieściłam tego ptaszka, co ostatnio kupiłam, kochani, w tym, yy, gdzie to kupiłam? W B and M-ie, te ozdoby świąteczne. Patrzcie, jak fajnie wygląda. Super. Zaraz to postawię jako ozdobę na okno. Moi drodzy, u mnie praca wre. E, właśnie skończyłam myć okna. E, wstawiłam rosół. Misiek tam jeszcze pojechał, e, paczkę jakąś odebrać. A ja w międzyczasie tak mówię, wstawię może ten, e, bigosik. Także mm, dzisiaj będzie mało tego bigosu. Przed świętami zrobię więcej. No, ale dzisiaj tak dla smaczku. Mam akurat łopatki dużo, także można zrobić. Ja zawsze robię tam z dwóch, z trzech mięs, ale dzisiaj nie mam ani kiełbaski, ani boczku, więc samej łopatki zrobię. Dobrze przyprawię i nie będzie złe. Zawsze wszystkim smakuje mój bigos. Siemaneczko, witam się z Wami z kuchni. E, właśnie dochodzi mój kochany mm, bigosik. Dzisiaj sobie pozwoliłam na bigos.
Umyłam raz, dwa, trzy okna dzisiaj na dole i drzwi, dwie pary drzwi. Dołem się zajęłam, a górą się zajmę dopiero a jakoś w tygodniu albo w przyszły weekend. Misiek był na zakupach, no i co tam? Ja tam jakieś ozdoby świąteczne zrobiłam, parapety przygotowałam, na okna powiesiłam naklejeczki. Choinki jeszcze nie ubierałam, żadnych świecidełek jeszcze nie ubierałam, bo jeszcze mamy czas. Ja poczekam sobie tak, może przed szóstym grudnia jakieś tam świecidełka powieszę. Wcześniej myślę, że nie będę wieszać. Tutaj to już błysko jak na dyskotece u sąsiadów, ale ja jakoś tak mi się wydaje, że to jest za wcześnie. Potem wiecie, przyjdą święta, a ja nie będę się cieszyła tymi świecidełkami wszystkimi, bo mnie będą denerwować, że już za długo są. Także no myślę, że tak na Mikołaja to jakąś choinkę ubiorę, ale Misiek wyniósł dużą choinkę na górę, na szafę położyliśmy. Powiedziałam, że w tym roku nie będzie dużej choinki, nie będę się zabijać, nie będę się przemęczać, tak aby było cokolwiek. U- ubiorę małą choineczkę, jakieś tam świecidełka powieszę w pokojach i styknie, i jakieś ozdoby dam. Najważniejsze to, żeby odpocząć. Mamy teraz taki czas bardzo chaotyczny. Dla wszystkich jest ten czas taki bardzo trudny. Jakoś tak mnie nie bawią te święta, powiem Wam. To nie jest to samo, co było kiedyś. Nie wiem, piszcie, czy też tak macie. Także będziemy odpoczywać. No i coś tam upichcę. Nie będę też za dużo potraw robić. Tak, aby dzieci się cieszyły jakąś tam atmosferą świąteczną. Na pewno będą prezenty, na pewno będą smakołyki jak co roku. Będzie miło, sympatycznie, ale nie będę zbyt dużo tego szykować, zbyt dużo tych potraw robić. Także tyle, kochani. Chciałabym Wam pokazać w ogóle zdjęcie. Zaraz Wam pokażę. Czekajcie. Może na sam koniec Wam pokażę te, to zdjęcie, bo ostatnio na Facebooku mi się pokazało to moje zdjęcie sprzed czterech lat. To jeszcze było o, dobry rok ponad, y, jeszcze zanim y, założyłam ten kanał na YouTubie, bo ja mam trzy lata kanał. I tak zobaczyłam to zdjęcie, mówię, Boże, jak ja się zmieniłam, jak ja się zmieniłam z wyglądu. Y, buzia dużo szczuplejsza, W ogóle jakbyście mi widzieli kilka, kilka dobrych lat wcześniej, nawet nie wiem, z dziesięć, z piętnaście, z dwadzieścia lat temu, to byłam taka szczuplusieńka. Ojejku, jaka podrapana ściana. Mm, mm, już wiem, czyja to sprawka. Już wiem. Hani. Masakra. No nic. Słuchajcie, e, no to tak, teraz sobie zróbcie tapetę, yy, pomalujcie pięknie dom i za chwilę coś takiego, to by człowieka szlag trafił. Więc no muszę przeczekać ten najgorszy okres, kiedy dzieci, e, wiecie, rosną. <laughs> No, także bardzo się zmieniłam przez, na przełomie tych lat, bardzo. Byście nie uwierzyli, jak ja byłam kiedyś szczupła. Byłam wręcz chuda, nogi jak patyczki, rączki jak patyczki, jak pajączek wyglądałam. Yy, nie wiem, czy lepiej się teraz czuję, jak jestem grubsza, czy wcześniej. Na pewno twarz, twarz bym wolała tamtą, bo była szczuplejsza, a teraz to mam taki, wiecie, jakby podbródek. Jakbym się wzięła za siebie, to pewnie bym tam dobrze, wiecie, sobie jakieś ćwiczenia porobiła i tak dalej, ale ja teraz jestem zaniedbana bardzo, ale jakoś z tego powodu nie ubolewam. Słuchajcie, każdy kiedyś musi się zestarzeć, każdy kiedyś umiera, więc trzeba się z tym pogodzić, nie gnać na siłę, żeby być coraz młodszym. Też na przykład mi się nie podoba, jak ja lubię medycynę estetyczną, ale wszystko jest z umiarem. Nie mówię, żebym sobie czegoś nie zrobiła, czegoś nie powiększyła, czegoś nie zmniejszyła, czy jakaś tam operacja plastyczna, bo jestem za tym, ale wszystko musi mieć swój umiar i żeby to wyglądało w miarę naturalnie, a nie jak widzę na przykład kobiety mają powiększone usta, ale do takich monstrualnych rozmiarów, to mnie to normalnie rozśmiesza, normalnie jakby stado os je ym, urządliło i wyglądają jak karpie. I może bym Wam pokazała zdjęcie, jak teraz kobieta wygląda. Jak to chyba, czekajcie, w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych przewidzieli, jak będzie kobieta w przyszłości wyglądała. Normalnie jak Muppet Show. Pamiętacie Muppet? Takie, tak, taki program był o Muppetach. No i rzeczywiście tak jest. Muszę Wam to zdjęcie pokazać. Sztuczne rzęsy i usta. Musicie zobaczyć to zdjęcie. Także przewidzieli, jak kobieta będzie wyglądała za, tam za dwadzieścia trzydzieści lat i rzeczywiście tak jest. No. No i co chciałam powiedzieć? Jakoś w miarę spokojnie ten weekend przeszedł, ale no trochę się urobiłam, nie powiem. Także tak. No i przyszło kilka paczek. Pokażę Wam też, co zamówiliśmy.
Zamówiliśmy taką suszarkę do jedzenia. To jest super sprawa. To kosztowało prawie czterysta funtów, ale warto było, bo wtedy można sobie suszyć jedzenie, tak? Na, jako zapasy robić. Czy to mięso, zrobicie sobie jak chcecie i ususzycie takie mięso, na przykład wołowinę. Tak jak nieraz się kupuje wołowinę taką suszoną w plastrach do jedzenia. Jerky, jerky, jakoś tak. Yy, mój misiek to zawsze lubi jeść tą wołowinę. Czekajcie chwilkę. Prawie gotowy bigosik. Mam nawet grzybki. No grzybki to jest oczywiście mus, tak? W tym bigosie. Mam akurat prawdziwki suszone z Polski. Kiedyś mi misiek przywiózł w paczce. Taki duży słój, także no, e, będę miała na zupkę grzybową e, na Wigilię i tam do innych potraw. I kochani, co chciałam powiedzieć, to majeraneczek tutaj jest oczywiście fajnie, bo grzyby do-, nadają taki kolor i smak oczywiście bigosowi. Bigos w ogóle powinien tak z dwa trzy dni sobie, ym, poleżeć, żeby się przegryzł, tak? Kilka razy być, ym, podgrzany, żeby mógł przejść tym smakiem, tym aromatem. Ale już jest bardzo dobry. Ja na koniec daję trochę, kochani, koncentratu pomidorowego, ale nie zawsze, ale teraz dam. Bo wiecie, chodzi o to, żeby też nie był zakwaśny. Niektórzy też, y, płukają, y, kapustę, odsączają od soku i płukają w wodzie. Y, ja zależy, zależy. Ja najpierw próbuję, czy nie jest zakwaśna ta kapusta, bo nieraz jest tak zakwaśna, wiecie? I po prostu trzeba nieraz wypłukać. Ale ta akurat była dobra. Wiecie, kochani, będę jednak kończyć. Co chciałam powiedzieć? Jak tam Wam się te zdjęcia podobały? Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten sprzęcior, który przyszedł, on chyba kosztował coś trzysta osiemdziesiąt dziewięć funtów czy coś takiego. I to jest świetna sprawa, bo mamy teraz trudne czasy, niepewne czasy, nie wiadomo co będzie z żywnością w ogóle na całym świecie, więc warto się zaopatrzyć w takie rzeczy. Usuwają mięso z planety powolutku. Em, każdy przechodzi na tam, nie wiem, na weganizm, na wegetarianizm. Y, także są ludzie, którzy nie wyobrażają sobie życia bez mięsa. Y, ja akurat spokojnie mogłabym przetrwać bez mięsa, y, ale na przykład no misiek Y, postanowił kupić coś takiego, żeby po prostu ususzyć, y, mięsko, czy, czy jakieś owoce, warzywa, czy cokolwiek. I po prostu będzie jak znalazł, tak? Nie wiadomo, co będzie za chwilę. Mm, drożyzna niesamowita. Także warto się zaopatrzyć w takie rzeczy. Co my jeszcze kupiliśmy? Coś jeszcze kupiliśmy takiego z takich właśnie sprzętów, ale teraz Wam nie powiem, bo już po prostu mi wyleciało z głowy, za dużo tych paczek tutaj przychodzi dzień w dzień. Także tyle, kochani. Będę kończyć. Jeżeli, y, uznacie, że ten vlog był dla Was w jakiś sposób, y, miły, wartościowy, to zostawcie lajka i komentarz i, i widzimy się już niebawem. Także trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa!